Cześć, siema, witam Was serdecznie, tu Szalony Kolekcjoner. E, Dzisiaj otworzymy sobie blisterek, blisterek, który kupiłem w Biedronce. To, że on tam był, no obrazuje to, e, jak w tej chwili jest nasycony rynek różnego rodzaju kartami, e, saszetkami, albumami, e, puszkami i blisterkami właśnie. Kiedyś nie do pomyślenia było to, żeby takie blisterki sobie leżały w sklepie. No przeszło, przeszło dwa tygodnie już teraz, jak policzyłem. Teraz no, jest to ogólnie dostępne, także myślę, myślę, że po prostu bardzo, bardzo duży nakład wyszedł tych kart u nas w Polsce. E, słuchajcie, mamy blisterek. Blisterek kosztował trzynaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mamy za to e, cztery saszetki i kartę z limitowanej edycji, także e, wydaje mi się, że opłaca się coś takiego kupić. Można też sobie e, dzięki temu skolekcjonować jakieś fajne karty limitowane. Przy okazji saszetki wychodzą troszeczkę taniej niż normalnie. No my tutaj trafiamy naszą powtóreczkę, mamy już tego zawodnika na karcie limitowanej. Ostatnio zastanawiałem się, dlaczego jest tak, że niektóre karty z limitowanej edycji właśnie wydane, dedykowane Euro dwa tysiące szesnaście, drodze do Euro dwa tysiące szesnaście, przedstawiają duże postacie, a niektóre przedstawiają małe postacie. To znaczy inaczej, albo całych zawodników, albo właśnie tak jak tutaj od pasa w górę. Nieważne, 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 nic nie wymyśliłem oczywiście, ale, ale no, zastanawiałem się nad tym. Dobra, mamy cztery saszetki, otworzymy sobie, zobaczymy, co trafimy. No, mam nadzieję, że trafimy kolejnego Game Changera do naszej stajni, do naszej kolekcji. Tutaj na początek mamy Karima Benzemę. Karim Benzema przydałby się w naszym kolejnym unboxingu, gdzie będziemy robili sobie meczyk Polska-Francja, Polska-Francja, bo kilku z Was opowiedziało się właśnie za tym meczem, także już teraz Was zapraszam na unboxingową potyczkę Polska-Francja. Mamy tutaj Karima Benzemę, mamy Edena Hazarda i to jest karta Game Changer. Pierwszy Eden Hazard u mnie w kolekcji, czyli już, już, już blister uważam za udany. Zawodnik Belgii Eden Hazard na karcie Game Changer. Świetny strzał, świetny, świetny zawodnik. Mamy jeszcze logo Federacji Anglii, no i karty bazowe. Robert Lewandowski nam się trafia. Świetnie, fajnie, fajny, fajny blisterek. Fajny blisterek, fajna saszetka. Pierwsza saszetka, świetny strzał. Myślę, że ta saszetka spowoduje to, że w pozostałych już nic, nic super, hiper, mega ciekawego nie trafię. Mamy tutaj kolejne bazóweczki. Patrzcie, zobaczcie, ale strzał, wow, wow, wow! Diego Costa na karcie Game Changer, dwie karty Game Changer w jednym blisterku. No masakra, masakra, powiem wam szczerze. Dawno mi się nie zdarzył taki wypas. Super, jestem pozytywnie zaskoczony. No nic, nic więcej nie można powiedzieć, no poza tym, że kurde super, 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 hiper, mega blister. Mamy jeszcze tutaj Szwedów.
Kurdić, zobaczcie, ta karta była też w poprzedniej, w poprzedniej saszetce, w tym blisterku. Także mamy tutaj powtórę. Verratti. <laughs> Sorry, że się śmieję, ale zobaczcie, znowu lewy nam wskoczył, lewy nam wskoczył, drugi lewy. <laughs> Bardzo podobny blister. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli tak się sprawy będą rozwijały, to teraz powinniśmy znowu trafić Game Changera i znowu trafić lewego. Mam nadzieję, że no troszeczkę się to pomiesza i dostaniemy jakieś inne karty. Wow, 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 męczę się z rozerwaniem. Mamy tutaj Podolskiego. Coś odwróconego. <laughs> Zobaczmy dalej. Chyba same bazówki nam się trafią tutaj. Tak, tak, tak. Przechwaliłem blisterek, bo zobaczcie, teraz już jest normalnie Andrea Pirlo. <laughs> Haha, i tu trafiamy Dynamo. Milner, Milner na karcie Dynamo. I ostatnia saszetka. Saszetka numer cztery z blisterka z Biedronki kupionego za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć i mamy Daridę. Znowu coś, o, aż dwie odwrócone, jeszcze Szwedów do tego. Pabam, pabam. I zobaczmy. Kawał Włochów, kawał Włochów i na koniec trafiamy sobie Fansa, Olson, Olson. Super, super blister. Podsumowując, mamy dwie nowe karty Game Changer, mamy dwóch lewych na kartach bazowych, ale Polaków nigdy, nigdy za wiele, trzeba ich zbierać, trzeba odkładać, bo no może się długo znowu nie trafić e, taka okazja, żeby mieć e, drużynę, e, to znaczy może nie Polaków, ale e, zawodników w koszulkach reprezentacji Polski na kartach Panini. Mamy też Fansa, Fansa Olsona, mamy Milnera na karcie Dynamo, mamy herby, jest fajnie, ja jestem bardzo zadowolony. Wam już teraz dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam, tak jak mówiłem, na potyczkę, potyczkę między Polską a Francją, unboxingową, unboxingową potyczkę. Pozdrawiam Was serdecznie, Szalony Kolekcjoner, cześć!